Siłownia, pole dance studio, treningi personalne i dietetyka. Taniec towarzyski, zumba, step, aerobik, zdrowy kręgosłup, joga, tabata i inne. Profesjonalna i wykwalifikowana kadra instruktorów. Treningi i zajęcia dobierane do potrzeb, możliwości oraz wieku. Fitness and Dance Studio ma propozycje również dla Ciebie. Osiedle Dolnośląskie 148E. Skosztuj prawdziwej latynoskiej kuchni i rozsmakuj się w egzotycznych smakołykach. Zapraszamy na pyszne zestawy obiadowe, a w soboty na koncerty z muzyką na żywo. Zamówienia z dostawą do domu 44 633 5555. W Buenos Aires sprostamy nawet najbardziej wymagającym okazjom. Z przyjemnością organizujemy imprezy rodzinne, okolicznościowe, prywatki i inne. Buenos Aires to gwarancja dobrego smaku i przyjemnej atmosfery. Ulica 9 Maja 2.
Witam Państwa. Dziś gośćmi naszego programu są dwaj panowie. Przede wszystkim ludzie sukcesu, ale sukcesu budowanego nie o taką zwykłą karierę, a przede wszystkim o wartości. O wartości takie jak rodzina czy wewnętrzne spełnienie. Panowie Jacek Zatorski i Paweł Zatorski. Witam panów.
Dzień dobry, dzień dobry Państwu.
Dzień dobry.
Panie Jacku, panu pozwolę sobie zadać pierwsze pytanie, dlatego że też dużo się w ostatnim czasie w pana życiu dzieje. Cały czas stawia pan na rozwój. Z tego co wiemy, swoje pierwsze kroki zawodowe stawiał pan przede wszystkim jako pedagog. Proszę powiedzieć, czy ten wybór tej ścieżki to był pana wybór, czy raczej może ktoś podpowiedział jeszcze tą drogę z uwagi na to, że zauważył w panu taki potencjał?
No tak, rzeczywiście kończyłem studia związane ze sportem, bo AWF we Wrocławiu. Zacząłem pracę jako nauczyciel wychowania fizycznego. To nie trwało długo, bo około 10 lat. Powiem szczerze, że się realizowałem w tej pracy, bo lubiłem pracę z dziećmi. Bardzo fajnie mi się pracowało, miałem swoje osiągnięcia w tej pracy. No i miałem dobry przegląd sytuacji, stąd moja miłość do sportu. Później dostałem propozycję pracy w administracji samorządowej. Tak długo się wahałem, bo nie chciałem zmieniać szkoły, zamieniać szkoły na urząd. Lubiłem być w ruchu, lubiłem, jak się coś dzieje, ale ta praca moja była na początku, przynajmniej na początku, trochę bardziej zbliżona do tego, co robiłem w szkole, bo co prawda nie uczyłem, ale organizowałem różnego rodzaju imprezy sportowe, zawody i to mi się podobało. A później przyszła taka praca typowo już administracyjna, czyli zacząłem kierować wydziałem, podlegały mi szkoły, oświata cała, kultura, sport, więc jakby kontakt ze szkołą cały czas miałem, natomiast już nie od strony dydaktycznej, a tej organizacyjnej, zarządczej.
A proszę powiedzieć, dlaczego to było akurat wychowanie fizyczne?
No ja ze sportem byłem związany od małego. Lubiłem sport, lubiłem się ruszać, tak samo jak moi synowie, jak Paweł. Odkąd pamiętam, to zawsze towarzyszyła mi piłka, łyżwy, sanki, a każdy ruch w zasadzie. Pływać się późno nauczyłem, bo pływać się nauczyłem dopiero w liceum, ale po 2 latach <clears throat> zrobiłem uprawnienia ratownika.
Tutaj też jeszcze ciekawi mnie przede wszystkim taki rozwój wewnętrzny. Czy zauważył Pan, jakie cechy się Panu rozwinęły, ucząc młodzież?
No tak jak powiedziałem, bardzo fajnie mi się pracowało z młodzieżą i lubiłem tą pracę. Zresztą do dziś chętnie wracam, wspominam. Jestem szefem Szkolnego Związku Sportowego, także cały czas kontakt ze sportem młodzieżowym mam. Organizujemy szereg imprez dla dzieci, dla młodzieży, ale także i dla dorosłych. I ta miłość do sportu zostaje. Chodzę, oglądam mecze, nie tylko zresztą siatkówki, ale generalnie każda możliwość obejrzenia jakiejś imprezy, eventu sportowego jest dla mnie bardzo, bardzo cenna i bardzo fajnie się tam znajduje.
Czy praca z młodzieżą pomagała też w wychowaniu własnych dzieci?
Oczywiście, że tak. Są to doświadczenia pedagogiczne, które się przekłada na własne dzieci, ale myślę, że przede wszystkim to są własne doświadczenia. Kontakt, relacje rodzica z dzieckiem i tutaj u nas to nigdy nie mieliśmy z tym problemu. Rozumieliśmy się, Paweł na przykład realizował swoje pasje sportowe, ja mu w tym pomagałem. On się odwdzięczał wynikami, uśmiechem, dobrym słowem i tak jest do dziś.
Wspominał Pan przed chwilą o tym, że nadeszła taka zmiana właśnie w trakcie, kiedy uczył Pan jako pedagog i przychodzi taka zmiana, gdzie zaczyna Pan kierować jakby swoją uwagę w stronę już taką pracy, tej pracy administracyjnej. Czy to był jakiś taki przełom? Czy to przyszło samo, czy raczej wynikało to z tego, że zaczął Pan poszukiwać czegoś nowego w życiu?
To znaczy to sytuacja była różne czynniki się na to złożyły. Z jednej strony pracę w szkole, tak jak wspomniałem, bardzo lubiłem. Z drugiej strony no, byłem zawsze aktywny, robiłem coś, robiłem dużo więcej niż trzeba było robić i no, chyba to zostało zauważone, bo otrzymałem propozycję przejścia do pracy w administracji w Urzędzie Miasta. Tak jak powiedziałem, nie był to mój szczyt marzeń na ten czas. Ja chciałem pracować w szkole, w wakacje sobie tam dorabiałem, także bariera finansowa też nie była problemem, ale zgodziłem się, straciłem na początku na tym finansowo, to muszę przyznać. Natomiast zacząłem się też realizować w tej drugiej pracy. Stwierdziłem, że warto zobaczyć, spojrzeć na to z drugiej strony, czyli od strony organizacyjnej, od strony zarządzania. No i tutaj zacząłem się uczyć w tym kierunku. Kończyłem i studia podyplomowe i Szereg różnego rodzaju kursów. Mam ukończony kurs i zdany egzamin do zasiadania w radach nadzorczych spółek Skarbu Państwa. To jest dosyć trudny kurs, egzamin, który trudno jest zdać. W międzyczasie zajmowałem się jeszcze szkoleniem kandydatów na kierowców, później egzaminowaniem, bo też zdobyłem uprawnienia egzaminatora, więc no, próbowałem różnych rzeczy, realizowałem się w różnych tematach, na różnych płaszczyznach i tak już zostało. No, do szkoły na razie nie wracam, choć jakby mi przyszło kiedyś, to myślę, że nie byłoby problemu, żeby wrócić do szkoły i uczyć z powrotem dzieci.
Czy może pan liczyć na syna?
Na obu mogę liczyć, i na Pawła, i na Tomka. W każdej chwili, kiedy potrzebuję, kiedy żona potrzebuje, to zawsze możemy na nich liczyć. I myślę, że oni doceniają to, co myśmy dla nich robili. I my także doceniamy to, że oni są z nami, że jesteśmy wspólnie razem rodziną.
A czy syn może liczyć na tatę?
Syn mógł od początku liczyć na tatę i to pokazują te sukcesy, które już udało mi się osiągnąć i ta droga, którą kroczę do tej pory, czyli droga normalnego człowieka, na którego mam nadzieję wyrosłem. Staram się nie wyróżniać niczym, czym nie powinienem się wyróżniać i to od zawsze tata wbijał mi do głowy. Przystosował mnie do pracy w grupie i dzięki temu teraz funkcjonuję bez problemu w każdej drużynie, której się znajdę, w każdej grupie ludzi, z którą mam okazję obcować.
Czy pana drugi syn, bo też wiemy, że trenował, czy nadal trenuje, nadal udziela się sportowo?
Tak, Tomek rzeczywiście trenował, wspólnie z Pawłem zaczynali trenować, to w zasadzie Paweł poszedł z Tomkiem na trening. Obaj zaczynali od piłki nożnej, oczywiście jak większość chłopców, czy prawie wszyscy chłopcy. Później zdecydowali się na siatkówkę, być może przez to, że ja trochę w siatkówkę grałem rekreacyjnie już w tym czasie, ale jeździli ze mną na turnieje, czy w Bełchatowie jak graliśmy, to chłopaki zawsze byli ze mną, czekali, kiedy mogą poodbijać. I to było takie bardzo sympatyczne. I Tomek nie znalazł dla siebie w sporcie swojego miejsca i stąd zdecydował o tym, że sport będzie dla niego rekreacją, a w wykształceniu poszedł w innym kierunku, studiuje prawo, kończy to prawo. W tej chwili pracuje za granicą w Anglii, więc uprawia sport rekreacyjnie, gra w piłkę, pływa, chodzi na siłownię, więc cały czas jest w ruchu.
Paweł, powiedz, czy trenowaliście kiedyś z bratem w jednej drużynie?
Trenowaliśmy razem, tak jak tata powiedział w poprzednim pytaniu. Miałem okazję zacząć trenować i piłkę nożną, i siatkówkę dzięki swojemu bratu i zawsze przez długi, długi czas miałem okazję trenować razem z bratem.
A czy to była raczej rywalizacja, czy raczej wspieraliście się nawzajem?
Myślę, że każdy walczył na swoje konto i ja jako w starszym bracie zawsze miałem naprawdę duże wsparcie, mogłem na niego liczyć. Do tej pory jestem mu za to wdzięczny, bo często czy obronił mnie przed kolegami, czy pomógł w trudnym momencie. I na pewno też swoją cegiełkę dołożył do tego, co mam teraz.
Wtedy, kiedy odbywają się mecze, czy były to mecze, czy treningi, zawsze byli z tobą twoi rodzice, zawsze towarzyszyli ci w tych ważnych chwilach. Powiedz, czy dodawało to takiej otuchy? Czy serce biło wtedy też w innym rytmie, kiedy oni byli razem z tobą?
Muszę przyznać, że na początku czasami denerwowało mnie to, że tata praktycznie wszędzie był na trybunach, ale to tylko dlatego, że taka młodzieńcza głupota i chęć poczucia się luźnym, wolnym od rodziców nakazywała jakby czasami robić jakieś wesołe rzeczy razem z chłopakami. Tata często namawiał mnie do tego, żebym skupił się na graniu, nie szukał radości w innych zachowaniach i w okazywaniu emocji. Teraz widzę, że to było bardzo dobrą drogą i również za to jestem mu wdzięczny.
A parę lat temu, kiedy zdobyłeś mistrzostwo jeszcze młodzieżowe, jeśli chodzi o Mistrzostwa Polski, wtedy już zawisł na twojej szyi złoty medal. Czy pomyślałeś wtedy, że zawiśnie taki, który będzie związany już z Mistrzostwami Świata?
Nie, w życiu ja tak naprawdę do dnia finału, kiedy już ten medal zawisł na mojej szyi, nie dowierzałem, że to się kiedyś stanie. Nigdy tak naprawdę o tym dokładnie nie marzyłem. Marzyłem o tym, żeby grać na jak najwyższym poziomie, a widać, że ciężka praca naprawdę popłaca i małymi krokami można dojść do wielkich rzeczy.
Czyli na pewno zgodzisz się z tym, że w życiu tak naprawdę nic się nie udaje, tylko wszystko jest wynikiem tak naprawdę ciężkiej pracy.
No, muszę przyznać, że dużo szczęścia również jest potrzebne w tym, co się robi. Myślę, że potwierdzi to nie tylko każdy sportowiec, ale też pracownik jakby każdej innej profesji. I myślę, że i dużo pracy, i naprawdę dużo, dużo szczęścia w tym, co się robi. I to jest ogromna, ogromna radość później, kiedy dojdzie się do sukcesu.
A czy możesz powiedzieć, czym dla ciebie jest tak naprawdę takie tak zwane szczęście? Czy to są te medale, które się zdobywa?
To tak zwane szczęście to tak naprawdę rzecz niezależna od nas, czyli tak naprawdę decyzje, nad którymi do końca człowiek się nie zastanawia, a które mają w przyszłości dużo, dużo większe znaczenie niż samemu się spodziewało. I czasami właśnie pomoc rodziców przy podjęciu takiej decyzji może mieć ogromne znaczenie. I widzę to po sobie, że później te sukcesy i ta radość, to ostateczne szczęście z sukcesu może być właśnie stworzone przez małe decyzje.
I tak najczęściej się właśnie odbywa. A tutaj w związku też ze zdobytym medalem, z tymi mistrzostwami, które ostatnio miały miejsce, też na pewno czujesz większe zainteresowanie swoją osobą. Czy to na ciebie jakoś wpływa?
To mi dopiero pokazuje, jak wiele radości daliśmy Polakom przez sukces, jaki osiągnęliśmy. My w trakcie grania nie mieliśmy czasu zastanawiać się nad tym, ile ludzi nas ogląda. Wiedzieliśmy, że dużo ludzi trzyma za nas kciuki i presja ciążyła na nas naprawdę bardzo duża, ale dopiero po ostatecznym sukcesie dotarło do nas tak naprawdę, ile radości wlaliśmy w serca Polaków, jak ludzie się cieszą. Teraz pełno osób zaczepia nas na ulicy, gratuluję i już jest miesiąc ponad po turnieju, po ostatnim meczu, a ludzie ciągle pamiętają to wydarzenie i mam nadzieję, że nie zapomną jeszcze długo.
Właśnie, czy zdajesz sobie sprawę z tego, że dzięki temu, że są takie osiągnięcia, dzięki temu, że jest zdobyte Mistrzostwo Świata, wielu ludziom też udowadniasz, że nie ma rzeczy niemożliwych.
No, my udowodniliśmy naprawdę w tym roku wielu osobom, które w nas nie wierzyły, mimo że nie mieliśmy w żadnym wypadku takiego celu, że da się zrobić naprawdę dużo, kiedy mało kto wierzy w drużynę. I głównym naszym celem było to, żebyśmy grali to, co trenujemy, to, co wiedzieliśmy, że potrafimy grać. Nie wiedzieliśmy, na co to wystarczy, nie wiedzieliśmy, czy to wystarczy na osiągnięcie medalu, czy samego Mistrzostwa Świata. Tak naprawdę były momenty, kiedy sami w siebie do końca nie wierzyliśmy, bo naprawdę wiele, wiele osób skreślało nas i wtedy właśnie było potrzebne to wsparcie rodziców, najbliższych, żeby nie stracić wiary we własne możliwości. I dzięki temu właśnie daliśmy radę.
Właśnie, bo zagrałeś praktycznie wszystkie mecze w trakcie mistrzostw. Powiedz, jak sobie dawałeś radę z takim obciążeniem?
A my trenowaliśmy od 5 miesięcy, szykując się do tego turnieju. Byliśmy praktycznie cały czas zgrupowani jedną drużyną w różnych miejscach. Na szczęście Stefan Antiga, który był naszym trenerem, dobrze dozował ilość treningów, nie pozwolił na to, żeby zajechać, kolokwialnie mówiąc, drużynę i pozwolić na jakiekolwiek kontuzje. Oczywiście czasami były małe bóle, były małe problemy i trudne momenty, ale poradziliśmy sobie z tym i dzięki temu możemy teraz się cieszyć.
A możesz powiedzieć, co pomaga ci się tak dosyć szybko regenerować, bo nie ma innego wyjścia, trzeba po prostu szybko się regenerować.
A najlepszym sposobem na regenerację jest moim zdaniem po prostu sen i nic lepiej nie regeneruje niż dobry sen w połączeniu z dobrym posiłkiem. To jest droga do sukcesu w regeneracji.
Dodajmy też, że studiujesz. Powiedz, studia to też dosyć, to też kierunek przede wszystkim, który Wymaga dużego zaangażowania. Jak radzisz sobie z tym, żeby pogodzić i sport, i studia?
Czasami trudno jest się zmobilizować, żeby w ciągu jednego dnia lub połowy dnia wolnego, którą mamy w trakcie całego tygodnia dla siebie, poświęcić ten czas na wycieczkę kilkaset kilometrów na uczelnię, zaliczanie kolejnych partii materiałów i zdobywanie się właśnie na to, żeby nie odpuścić w pewnym momencie. Na szczęście mieliśmy grupę ludzi, grupę zawodników, którzy nawzajem mobilizowaliśmy się, pomagaliśmy sobie i w dojazdach, i we wzajemnej właśnie mobilizacji. Dzięki temu mogę się cieszyć z tytułu licencjata jak na razie, a mam nadzieję niedługo magistra.
I tego Ci życzymy przede wszystkim. Jeszcze ostatnie pytanie na koniec, jeśli mogę, zapytam o takie plany na dalszy czas. Czy w perspektywie tej dalszej nadal sport będzie grał pierwszą rolę?
No, na Mistrzostwie Świata u mnie nic się nie skończyło. Mam kolejne marzenia i ja jeszcze naprawdę chcę bardzo, bardzo długo pograć, jeśli tylko zdrowie mi na to pozwoli. Mam nadzieję, że jeszcze nie raz będę dawał swoją grą razem z kolegami radość, przynajmniej taką, jak dawaliśmy ostatnio. Mam nadzieję, że może jeszcze większą. A to, co będzie po karierze, to tak naprawdę będzie wychodziło dopiero w praniu. Marzy mi się zdrowa i szczęśliwa rodzina.
Cofnijmy się jeszcze na chwilkę do Mistrzostw Świata. Proszę powiedzieć, ten czas, kiedy przede wszystkim rządziły emocje i ta świadomość tego, że na boisku jest ktoś tak ważny jak własny syn. Jak Państwo, bo tutaj mam też na myśli oczywiście żonę, jak Państwo odbieraliście ten czas?
Powiem tak, ja byłem na wszystkich meczach naszej reprezentacji, na żywo oglądałem. Przyjeżdżałem często od drugiej w pół do trzeciej nad ranem, kładłem się spać, po 3-4 godzinach znów wstawałem do pracy, także te 3 tygodnie były dla mnie wyrwane z życiorysu, ale nie żałuję w żadnym wypadku tego, wręcz przeciwnie. Cieszę się, że mogłem brać w tym udział, pewnie jak wielu innych Polaków. No oczywiście myśmy z małżonką przeżywali to dużo bardziej, bo jak gra własne dziecko, to trudno nie przeżywać. To są emocje, których się nie da opisać. Ja do dziś jeszcze jak oglądam powtórki, zwłaszcza tego ostatniego meczu, tej radości, która wybuchła po ostatniej piłce w meczu z Brazylią, po zdobyciu Mistrzostwa Świata, to jeszcze mi się łzy w oczach kręcą, kiedy to wspominam, kiedy to oglądam. To jest naprawdę ogromne przeżycie. Życzyłbym każdemu rodzicowi, żeby choć namiastkę tego miał, o ile nie takie, a najlepiej gdyby mógł to przeżyć.
Wiemy, że startuje Pan w tym roku, jest Pan na liście kandydatów na prezydenta miasta Bełchatowa. Proszę powiedzieć, czy podjęcie takiej decyzji o tym, że będzie Pan startował, czy to wymagało od siebie przede wszystkim dużo takiej odwagi wewnętrznej?
Ja funkcjonuję w polityce już kilkanaście lat. Czwartą kadencję jestem radnym w powiecie. Jednym z dwóch, którzy jesteśmy od początku powiatu, od początku powstania Rady Powiatu. I kiedy otrzymałem propozycję, no jeszcze nie wiedziałem, że to będę ja, bo było nas kilkoro kandydatów i spośród tych kandydatów mnie ostatecznie wybrano jako kandydata na prezydenta. No powiem szczerze, że przemawia za mną chyba to, że mam te ponad 20 lat doświadczenia samorządowego i doświadczeń różnego rodzaju i po jednej, i po drugiej stronie, czyli od strony administracji, ale także od strony gospodarczej, bo pracuję w spółkach i to mi daje spojrzenie jakby na tą praktyczną stronę, na tą stronę zarządzania nie z punktu widzenia administracji, ale właśnie z tej drugiej strony.
To jest ważne, kiedy się rzeczywiście czuje to, co się robi. A czy też czuje pan wsparcie przede wszystkim rodziny, bo to jest bardzo ważne w trakcie kampanii?
No tak, bez tego się nie da funkcjonować, bo i żona, i synowie mnie wspierają. Tu trzeba duży pokłon oddać i szacunek za to, że no czasami jest trudno, czasami zdarzają się jakieś spięcia, bo są nerwy, są stresy, ale staramy się to jakoś wspólnie przeżywać, łagodzić i to jest bardzo fajne.
Obu panom życzymy przede wszystkim sukcesów i wewnętrznej realizacji oraz osiągnięć, o których będziemy mogli rozmawiać w następnych programach. Naszym gościem dziś byli panowie, ludzie sukcesu, pan Jacek Zatorski, kandydat na prezydenta miasta Bełchatowa oraz Paweł Zatorski, mistrz świata w piłce siatkowej. Dziękuję panom za rozmowę.
Dziękujemy, dziękujemy Państwu.